Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Witam Was serdecznie w czwartek. A skoro czwartek, to czytania tygodniowe. Witam wszystkie znaki trygonu powietrza. Zaczynamy, moi mili bliźnięta, wagi i wodniki. Bardzo uprzejmie proszę, abyście byli tacy mili i w komentarzach wrzucili timing do czytania. Ok, zaczynamy od bliźniąt. Karty są przygotowane. Sprawdzamy. Kogóż my tu mamy? Waszą energię Królowej Mieczy, więc moje drogie panie, moi drodzy panowie, rozsądek, logika, powiedziałabym, doświadczenie życiowe, które powoduje, że jesteśmy bardzo wnikliwi, potrafimy wyczuć tak zwane ściemy, rozprawić się z nimi, tak, zrobić porządek dookoła. Natomiast pamiętajmy, że prawda potrafi ranić, więc starajmy się używać tych naszych argumentów, jeśli na przykład będziemy z kimś dyskutować, w sposób dyplomatyczny, tak? Zobaczymy, co dalej. <laughs> Widzę bardziej kwestie emocji, powiem szczerze, niż zawodowe dla Was w tym tygodniu. Już mówię dlaczego. Dlaczego? Dlatego, że Królowa Mieczy, która nam się tutaj pojawiła, to jest taka energia, w której naprawdę z niezwykłą łatwością pozbędziecie się złudzeń. A czego mogą dotyczyć złudzenia, moi drodzy? Ano tego, że relacja jakiegoś rodzaju, którą przyciągnęłyście do siebie, bądź też przyciągacie do siebie od jakiegoś czasu, może się dla Was okazać zbyt obciążająca. Zbyt obciążająca pod względem być może oczekiwań drugiej strony, zbyt obciążające związki międzyludzkie, to znaczy prowadzące do sytuacji, w której to Wy jesteście głównym motorem napędowym tej relacji, wychodzicie z inicjatywą. Co więcej, Królowa Mieczy i ta energia, którą tutaj mieliśmy na spodzie talii, ona bardzo pięknie się rozprawi z sytuacją, w której może okazać się, że wokół naszego partnera, wokół naszego upatrzonego partnera, który odwzajemniał gdzieś tą relację, tak? Czy też odbijał piłeczkę, tak to powiem, może kręcić się ktoś jeszcze.
I to nie będzie łatwe, dlatego że będzie nam z tym przez chwilę, bo jest to czytanie tygodniowe. Trudno. O tyle, że może być smutno. No bo mamy 5 kielichów, tak? A to jest emocjonalna reakcja na stratę i to jest po prostu jakiś smutek, który nas dotyka. Problem w tym, słuchajcie, że wydaje mi się, że to jest tak bardzo w waszej energii, że po prostu trzeba było to zrobić. Być może trzeba było jakimś sprawom się przyjrzeć. Być może trzeba było w końcu zawalczyć o prawdę w jakiejś sytuacji. I to się nie spodoba wszystkim, bo mamy też energię 5 buław, która mówi o zmianie, która może prowadzić do konfliktu, tak? Natomiast widzę tutaj dużą determinację, żeby z waszej strony, żeby opuścić już <laughs> te buławy, żeby nie trzymać wszystkiego samemu, żeby nie dzierżyć wszystkiego samemu, po prostu. Kończycie tydzień rycerzem monet. I myślę sobie, że w odniesieniu do weekendu, bo to mniej więcej wypada na weekend przyszły, powiedziałabym zupełnie szczerze, że trzeba zwolnić, <laughs> bo rycerz monet nie wyrywa się za bardzo. Odpocząć to też, tak? Ale raczej powiedziałabym, że zastanowić się, co dalej ze wszystkim zrobić, być może. Z dużą cierpliwością podejść do tematu, niewątpliwie. Czekać na idealny moment. Może to nie będzie idealny moment w tym tygodniu dla Was, moje drogie bliźnięta, żeby dokonywać jakichś kluczowych decyzji. Może odkryjecie jakąś prawdę i może doprowadzi to do pewnego rodzaju nieporozumień, które przyniosą po prostu smutek, tak? Ale rada z energii płynąca jest taka, żeby nie podejmować nagłych decyzji, żeby wyczekiwać na idealny moment. Także wydaje mi się, że ciąg dalszy będzie w kolejnych tygodniach. I z jakichś powodów czuję, że bardziej będzie to związane z Waszą sytuacją domowo-emocjonalną, partnerską, może tak powiem w ogóle uczuciowo-emocjonalną, niż z sytuacją zawodową. Jeśli chodzi o kwestię w ogóle uczuć i emocji, to chciałam Wam tylko powiedzieć, że tarot tylko i wyłącznie zajmujący się tymi sprawami pojawi się, już się pojawił dla singli i pojawi się dla osób, które są w związkach partnerskich na kanale Dla Serca Tarot, więc zapraszam. Także moi drodzy, reasumując, jest jakaś sytuacja, w której Wy odkrywacie być może drugie dno, jest jakaś sytuacja, w której Wy dążycie do prawdy, to wywoła być może niezadowolenie, jakiś konflikt, natomiast to jest w Waszej energii, krótko mówiąc. Więc cóż mogę powiedzieć, trzymam za Was kciuki, uważajcie na siebie i teraz zapraszam do czytania wagi. Moje drogie wagi, a co dla Was?
Świat na spodzie talii. Możecie zdobyć jakieś, może inaczej, możecie ukończyć jakiś cykl w zakresie budowania na przykład własnego doświadczenia i być gotowym do tego, żeby teraz jakby wchodzić w nowe, a naszym doświadczeniem dzielić się z innymi. To jest oczywiście też energia sukcesu odniesionego na etapie realizacji jakiegoś celu, to jest zakończenie w ogóle jakiegoś projektu. Ogólnie pomyślna energia. Zobaczymy, co dalej. As buław. Działanie, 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 moje drogie wagi. Wow. Dużo buław. As kielichów. No, misie moje, cóż mogę powiedzieć? Zobaczcie, tu była energia karty Świat, która mówi nam o tym, że co, kończymy, zaczynamy, tak? I macie początki dwa w swoim czytaniu. Macie asa buław, coś, w co wchodzicie z ogromną inicjatywą, z ogromną pasją. To może być zawodowe, to może być partnerskie, to może być w ogóle wasza pasja, którą decydujecie się realizować. Dodatkowo, moim zdaniem gdzieś bardziej stawiacie na działanie niż już na takie rozmyślanie i ważenie, tak? Dlaczego? Dlatego, że to są energie, które mówią o tym, żyję się raz, chcę żyć, idę za swoją pasją, idę za tym, co podpowiada mi moje serce, działam, tak? Działam. Kończycie jakąś trudną sytuację w waszym, znaczy jakieś rozkminy, jakieś rozmyślania, 10 mieczy, to już jest koniec. Koniec tej historii w waszej głowie, tej teraz każdy sobie indywidualnie powinien dostosować to czytanie, tej, która was martwiła. I zaraz później jest nowy początek i as kielichów. Piękne czytanie macie, moje drogie wagi, tak uważam, dlatego że tak jakby dzięki własnemu działaniu, tak widzę, dzięki własnej pasji do tego, żeby pewne rzeczy pchnąć do przodu być może, albo zredefiniować i zacząć od początku, jesteście w stanie zakończyć jakąś trudną sytuację i zacząć od początku. Uzdrowić się po niej, wejść z dużym optymizmem. As kielichów, który jest na końcu, wypada mniej więcej w okresie przyszłego weekendu, jest piękną kartą. Mówi właśnie o uzdrowieniu. Również o życiu pełnym sercem. Tu mamy asa buław, który mówi, że cokolwiek chcecie zrobić, posiadacie energię, pasję, żeby to osiągnąć. Natomiast to trzeba pielęgnować, to jest dopiero jakby ten ogień trzeba pielęgnować, tak? Trzeba działać, cały czas działać. I myśleć pozytywnie, bo te negatywne myśli, które przy Was krążyły, ta historia, która Wam zatruwała myśli i głowę, ona się kończy. Gorzej być nie może. Ale lądujecie na chmurce, zobaczcie.
Tak? Czyli mimo wszystko miękką być może część z Was. Tak naprawdę z wytchnieniem powiedziałabym, a później jest głupiec i później jest as kielichów. Także moje drogie wagi, bardzo interesujące czytanie. Jestem ciekawa, jak minie Wam tydzień. Mam nadzieję, że wszystko będzie jakby po Waszej myśli przede wszystkim. Uważajcie na siebie i jesteśmy w kontakcie. I teraz zapraszam wodniczki. Moje drogie wodniki, zobaczymy, co mam dla Was. Moje drogie wodniki, na spodzie 4 buławy. To jest energia tak zwanej małej stabilizacji. Po na przykład jakichś zawieruchach czujemy, że jesteśmy szczęśliwe, bo ustabilizowaliśmy jakąś sytuację. I to nie musi być sytuacja w domu, to może być sytuacja w związku, to może być sytuacja w pracy. Jest to czytanie ogólne. W tym momencie rozpatrywałabym tą energię czterech buław jako taką harmonię, chęć harmonii. Że chcielibyśmy dążyć do sytuacji albo czujemy, że jesteśmy w sytuacji, kiedy wszystkie rzeczy jakoś tam zaczynają się układać, powiedziałabym. Wszystkie klocki naszej układanki zaczynają się układać. Wszystkie puzzle zaczynają do siebie pomału pasować. Zobaczymy, co będzie dalej, bo jak wiemy, u Was bywa zaskakująco. 9 kielichów, pięknie. 9 kielichów, słuchajcie, to jest dążenie do własnego poczucia satysfakcji. Następnie mamy tutaj rycerza buław, super, bo to jest jakby podążanie za sercem, za pasją, chęć życia, może jakaś podróż dla części z Was. Mamy energię papieża, czyli na przykład poszukiwanie mentorów, uduchawianie się w ogóle bardziej, poszukiwanie osób lub po prostu chęć otaczania się ludźmi, którzy nas rozumieją, tak? Gdzie naprawdę jesteśmy tak jakby lustrzanym odbiciem siebie nawzajem, ok? Ale to też dla części z Was jest osiąganiem, będzie zadowoleniem z osiągnięcia stabilizacji we własnych związkach, trwałych związkach, w małżeństwach. Dla części z Was będzie osiągnięciem stabilizacji w firmach na przykład rodzinnych albo w firmach z tradycjami, tam gdzie pracujecie, jeśli pracujecie w takich firmach. 9 buław później. I ostatnia karta, as buław, przepraszam. Moje drogie wodniki, powiem tak. Kolejne czytanie, w którym de facto moim zdaniem wasze tendencje do przemyśliwania i analizowania nadmiernego zostają wyparte przez chęć satysfakcji własnej, emocjonalnej, przez chęć działania, działania w zgodzie ze sobą, realizacji swoich pasji być może, chęci życia. To, co tylko jest ważne, słuchajcie, dla Was taka jedna, powiedziałabym, poważna lekcja gdzieś tam płynie, to jest ta energia tutaj 9 buław.
która mówi nam o tym, słuchajcie, żeby się dobrze przygotować, jeśli chodzi o strefę własnego komfortu. Żeby nam te ptaszyska nie zjadły tych plonów, tak jak na tej karcie, widzicie? Ten pan się przygotowuje, on jakby tego stracha na wróble tutaj ustawia, otoczył płotkiem, żeby inne zwierzęta też do tego, co jest dla niego cenne, nie dostały się. Więc mogą być sytuacje w kolejnym tygodniu, gdzie ktoś w jakimś znaczeniu będzie próbował wejść Wam na głowę, tak kolokwialnie rzecz ujmując. Tym samym więc ważna będzie asertywność, Wasza asertywność. To, co jest piękne, to jest niezwykła chęć do działania, do tworzenia nowego, do tworzenia z pasją. To jest takie przyzwolenie sobie, żeby nasze życie było prowadzone przez naszą pasję i przez naszą kreatywność. Więc jeśli to jest coś w pracy, to też są jakieś piękne, być może nowe pomysły, które ewidentnie będziecie chcieli realizować od teraz, zaraz, z dużą pasją, z dużym sercem. To mogą być też związki międzyludzkie, które bardzo Was ustabilizują i bardzo Was usatysfakcjonują. Nie widzę negatywnych energii dla Was i tego Wam życzę. Także oby dla jak największej części z Was to czytanie było. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, uważajcie na siebie bardzo proszę i jesteśmy w kontakcie.